Cześć kochani, witajcie w filmie o aplikacjach na mój telefon. Tu jest moje etui, które już chyba dobrze znacie i ono nie jest nam potrzebne. Mój telefon też już dobrze znacie, jeżeli nie znacie, gdzieś u góry będzie wyświetlony film na jego temat. I tak, zaczynamy, bo dzisiaj filmik o aplikacjach. Na pierwszej stronie, czyli musimy sobie wejść w ten jakby domek, mamy aplikacje, które najczęściej używamy i jest to mój kalendarzyk, Instagram, aktywne aplikacje, latarka, WhatsApp, zegar, Messenger, Facebook, telefon, wiadomości, aparat, internet i właśnie aplikacje. Wejdziemy sobie teraz w aplikacje. I pierwsza aplikacja to jest gra, której nie będę teraz włączać. Jeżeli jesteście ciekawi, zobaczcie sobie, co to jest dziewięćdziesiąt sześć procent. Głównie chodzi tu w tej grze o to, że yy, musicie, macie obrazek na przykład i musicie odgadnąć, a w zasadzie napisać, co na tym obrazku się znajduje. I yy, potem macie odpowiedzi w procentach, jakie udzielili inni yy, ludzie. No i tak gracie w kolejne poziomy. AccuWeather, czyli wiadomo, prognoza pogody. Teraz wczytuję dane. Jak widzicie, tutaj możemy oczywiście sobie znaleźć swoje miasto. Ja teraz sobie kliknęłam moje miasto i mam informację o tym, że jest sześć stopni, wskaźnik promieniowania U V, wilgotność, widoczność, punkt rosy, ciśnienie, wiatr, prędkość, pory, ile w porywach jest. No i wiecie, takie tam ogólne. Potem macie pogodę co godzina i na co dzień, czyli jak jest dzisiaj, jutro i w kolejnych dniach. Macie też mapy zaznaczone, gdzie właśnie się znajdujecie, no a takie wiecie, bajery. Tutaj mam aparat i jeżeli chodzi o aparat, to jest bardzo przydatna aplikacja. Teraz tutaj nic nie widzicie, bo telefon leży na stole, także jest ciemno. Jeżeli kliknę sobie tu, no to teraz tak w zasadzie widzicie lampę, o lampa i zasłonię tą lampę i właśnie aparat. Wyłączymy, żeby nie świecić po oczach. W trybie macie różne tryby, teraz one są tak ułożone, bo czekajcie, może wyjdziemy i damy, nie będziemy obracać ekranu. Jeszcze raz wejdę. Zobaczymy teraz.
No nic to nie dało. Może tak? O. W trybie mamy, yy, jak widzicie, właśnie różne tryby. Mamy automatyczny, upiększanie twarzy, czyli takie wygładzenie, najlepsze zdjęcie, czyli z kilku zdjęć wybiera to najlepsze, yy, najlepszy wyraz twarzy, też jest możliwość taka, dźwięki, obraz, czyli taki jak gdyby, wiecie, yy, gif. Fabularny, czyli taki jak tutaj ten właśnie skoczek, że jedna po drugim widoczne na jednym obrazku, animowane zdjęcie, wyrównanie jasności, gumka, czyli możemy wymazać kogoś, coś, panorama bardzo fajne, sport i tryb nocny. Oczywiście jest tutaj wiele ustawień jeszcze innych, tu oczywiście z boku, ale to nie jest ważne. To jest bardzo fajna rzecz, czyli czytnik kodów. Ja tutaj mam jakiś przedmiot, tylko nie wiem, czy on mi go sczyta. Zobaczymy. Mamy czytnik kodów i szukaj produktów. Tylko raz. Zobaczymy, czy znajdzie. Jestem sama ciekawa. Mamy pistolet do klejenia jedenaście milimetrów. Jak widzicie, to właśnie jest ta rzecz. I tak, i właśnie jest to takie przydatne czasami. Możecie sobie zobaczyć, czy w jakimś sklepie może gdzieś jest taniej, cokolwiek. Bardzo fajny yy, gadżet. Potem mam blogera, wiadomo, do pisania bloga, dwie gry, które bardzo wciągają, więc nie polecam. No wiecie, jak lubicie gry, to bardzo oczywiście polecam, ale przepadniecie w tych grach. Yy, przeglądarka, czytnik optyczny, którego nie używam, nie mam pojęcia, Dropbox, yy, to czasami używam, tu możecie zapisywać swoje yy, jakieś tam, wiadomo, w sensie jakieś pliki, jakieś rzeczy, które chcecie potem użyć w innym telefonie na przykład, dyktafon wiadomo, dysk wiadomo, e-mail wiadomo i Endomondo, czyli aplikacja bardzo dobrze wszystkim znana i lubiana chyba, mam nadzieję przynajmniej, że lubiana. I tutaj macie czas, możecie sobie oczywiście to zastartować, zastopować, yy, dystans, jaki pokonaliście, prędkość i wybieracie sobie, co robicie, czy... No czekajcie, bo coś się zacięło. O, czy chodzicie, aerobik, badminton, baseball, bieg na bieżni, boks, chodzenie, golf, hokej, jazda konna, joga, kolarstwo, wszystko tutaj jest tego bardzo dużo, nawet żeglarstwo. I yy, potem macie Tutaj z boku wasz, ym, no jeżeli jesteście zalogowani oczywiście, to tutaj macie wasz, waszą, możecie zaktualizować, ustalić trening, różne aktywności, historię całą. Ja tutaj, ja używałam tej aplikacji w zasadzie tylko dwa razy, bo jakoś zawsze zapomnę tego włączyć, a też nie wybieram się w jakieś dalekie trasy póki co, bo no ani nie mam urlopu, ani nie mam czasu chodzić, no, wystarczająco dużo się nachodzę w pracy. W każdym bądź razie wejdę teraz w to, pokażę Wam, wyświetla się mapka i ta niebieska sz-, ym, kreska to jest trasa, jaką pokonaliście, czas, dystans, średnia prędkość, średnie tempo, kalorie, nawodnienie. No jest tutaj tego bardzo, bardzo dużo. Możecie się tym pobawić. Jeżeli szukacie czegoś takiego, to ja Endomondo polecam. Facebook oczywiście chyba każdy zna. Filmy Playa nie używam. Flipboarda też nie używam. Foursquare to jest bardzo fajna aplikacja. E, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. E, musimy sobie włączyć lokalizację i mam nadzieję, że nas teraz zlokalizuje. Zobaczymy. O! I wyświetla Wam się miasto, w którym jesteście, albo najbliżej Waszego miasta. Ja akurat wyświetliłam najbliżej mojego miasta. I tutaj macie y, różnego rodzaju czekola-, czekoladziarnia, Matko Boska. Y, tak, różne kafejki, różne rzeczy, gdzie możecie kupić jedzenie, czyli mm, restauracje. Yy, nocne życie, czyli wiecie, jakieś tam bary, jakieś puby, karczmy, tego typu rzeczy, rozrywka, radiostacja, Park Chopina, palmiarnia. Do palmiarni polecam Wam zajrzeć, jeżeli będziecie w Gliwicach. Yy, tak. I jeżeli wiecie, znajdujecie się w obcym miejscu, możecie sobie, aha, nie pokazałam Wam, jeżeli wejdziecie na przykład na, powiedzmy, cukiernia Wisienka, pojawia się Wam, ym, co Wam się pojawia? O, pojawiają Wam się różne komentarze, gdzie możecie się dowiedzieć, że na przykład pączki są świetne, albo toaletna, toaleta pachnie jak w P K P. No, czyli widzicie, różne opinie krążą na ten temat. No ale tak, ale to jest bardzo przydatna aplikacja i myślę, że wiele możemy z niej skorzystać. Galaxy aplikacje, czyli aplikacje do Samsungów Galaxy, galeria, galeria jak galeria, macie wszystkie zdjęcia. O, ostatnio edytowałam właśnie swoją tapetę. I ostatnia rzecz, którą robicie, właśnie się Wam zapisuje na, mm, jak gdyby, wiecie, na końcu. A tu mam zdjęcia z Instagrama, tu mam zdjęcie, porobiłam już zdjęcia mojego nowego kwiatka.
Patrzcie sobie. Tak, wiem, że brzydki jest, ale mam nadzieję, że będzie kwitł jak najwięcej i jak najdłużej. Możecie właśnie sobie z tych zdjęć zrobić tapetę, ale to na pewno wiecie. Jedziemy następną stronę, Gmail, Google, Google Plus, granie, czekanie, tego w ogóle tutaj, tego w ogóle nie używam, to jest też gra. Instagram, każdy chyba zna, kto ma Instagrama, to musi mieć tą aplikację. Mm, internet, kalkulator. Jeżeli chodzi o kalkulator, to nie jest za bardzo rozbudowany, a teraz yy, jak sobie... Aha, nie włączyłam znowu tej opcji obrót ekranu. Jak sobie obrócicie, to pojawia Wam się tutaj więcej możliwości, sinusy, kosinusy i te takie, wiecie, bajery. Właśnie fajnym plusem jest to, że możemy sobie w aplikacjach bezpośrednio wejść do tego paska. Nie musimy nigdzie yy, wychodzić i jedziemy dalej. Kiosk Play, Knox, kontakty, książki, mapy. Mapy czasami używam, aczkolwiek no niekoniecznie. Messenger. Messenger jest potrzebny do Facebooka, czyli możecie sobie bardzo szybko z kimś popisać. Wszystkie wiadomości Wam też się wyświetlają. Tutaj jak ktoś do Was napisze, moje pliki, nowa gra, czyli Tesco, ale beznadzieja. Mój kalendarzyk to jest bardzo, bardzo fajna aplikacja. Na górze wyświetla się Wam ilość dni do okresu, kiedy wypadnie następny okres, kiedy są następne dni płodne. Tutaj macie taką emotikonę z, z zebrą, ja mam akurat, możecie sobie to zmienić. Klikacie, kiedy zaczyna Wam się okres. Macie kalendarz i w kalendarzu pokazuje się Wam bieżący dzień. Następne dni są tutaj i jak widzicie, tutaj macie napisane y, też szanse y, na ciążę. Tutaj macie czerwonym zaznaczone właśnie wasze, y, wasz okres. Tu macie dni płodne, średnie, y, dzień ewolucji. Pff, ewolucji. Owulacji, Ewa. Owulacji dzień. Dokładnie tak. Dobra, nie będziemy komentować tego teraz. Możecie sobie też dodać notatkę, czyli zaznaczacie właśnie początek okresu, jaki on jest mocny, koniec okresu. Możecie sobie napisać notatkę, jaką tam chcecie. Tu macie, mm, możecie do-, dodawać leki, jakie zażywaliście, czy mieliście stosunek, jakie macie objawy, bóle głowy, migreny i też właśnie macie y, gwiazdkami zaznaczone, jak silne one były.
Patrzcie, tego jest bardzo, bardzo dużo. Naprawdę wzdęcia, mdłości, napięcia, drażliwość, różne, różne, przeróżne. Tutaj macie też nastroje, możecie sobie dodawać, jakie, jak się czujecie w danej chwili, danego dnia. Możecie sobie zrobić test ow-, owulacyjny, tym razem nie ewolucyjny, waszą wagę i temperaturę ciała. I tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą aplikację, ale naprawdę polecam. Fajnie się ją obsługuje, fajnie zapamiętuje wszystkie wasze rzeczy, nie musicie pamiętać kiedy, co, gdzie. Jedziemy dalej. Muzyka, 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 nawigacja, tego też nie używam. O L X czasami przeglądam, to znacie, y, też z przeglądarek waszych, to nie jest nic ciekawego. Tutaj mam aplikację taką do robienia zdjęć. Yy, możecie sobie robić różnego rodzaju kolaże, wybieracie, y, jakąś ramkę, potem tam wiecie, są różne efekty do nałożenia na zdjęcie. Macie też ramkę, ramki tego typu, czyli ramki fotograficzne. Yy, a co tutaj jest? Tu na pewno chcesz tak, chcę zamknąć. I tak, i możecie się tym pobawić, jak macie ochotę, ale też powiem Wam, że a, nie używam tego zbyt często, tak naprawdę zwykłe zdjęcia mi wystarczą. Potem mamy pobrane, pomoc, kupony. Kupony to jest też bardzo fajna aplikacja. To też pewnie większość z Was zna, ale dla tych, którzy nie znają, no to proszę bardzo. Macie różnego rodzaju kupony do danych sklepów, restauracji, jak widzicie, Burger Kingi, K F C, MediaMarkt, Matras, wszystko. Oprócz tego są też, yy, aktualne, o, aktualne gazetki, to jest bardzo przydatne, jak, e, czasami nie dochodzi do Was, wiecie, w formie tradycyjnej papieru, no to macie wszystko, Auchan, Alma, Castorama, Brico Dino, pff, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ikea jest też, y, to na pewno zaciekawi wielu z Was. Jysk, y, Leroy Merlin, no naprawdę jest tego ogrom. Netto, Rossmann, Saturn. Także tą aplikację też polecam. Mm, S I kolejna aplikacja to S-Healthy, która jest bardzo podobna do, y, Endomondo. Tutaj macie, y, czekajcie chwilę. Tutaj możecie sobie widzi-, tutaj możecie. Tutaj widzicie waszą aktywność. Dzisiaj to było u mnie pięćdziesiąt dziewięć minut, czyli w zasadzie dziewięćdziesiąt osiem procent mojego celu, bo ja zawsze mam ustawione na sześćdziesiąt minut. Yy, tutaj możecie s-, zacząć biegać, ustawić też swoją temperaturę, co jedliście, waszą wagę i takie różne Śmieszne rzeczy. Tu macie też funkcje, różne cele wasze mm, i programy chód do pięciu kilometrów, bieg pięć kilometrów, pierwsza próba na dziesięć kilometrów i bieg dziesięć kilometrów. I tutaj macie, jak sobie wejdziecie w to, yy, dzienna aktywność, czyli ile spaliliście kalorii, wasz dystans i najdłuższy czas aktywności. Tam jest jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. Macie też waszą, wasz osiągnięty cel, yy, i tak informacje o Was, różne, różne ciekawe rzeczy. Następna to notatka, też bardzo fajna aplikacja, ona tutaj była zainstalowana. Możecie sobie po prostu, y, wasze notatki tutaj pisać. Ja tutaj mam akurat notatkę o naszych drzwiach, żebym pamiętała, jakie mi się drzwi podobały i te właśnie drzwi mamy na naszym mieszkaniu. Tu mam jakiś tam kod, nie wiem już w zasadzie, co to był za kod, ale możecie tam sobie inne ciekawe rzeczy dodawać. Wasz terminarz, czyli, y, po prostu kalendarz. I w kalendarzu też możecie sobie zaznaczać wasze daty. Y, widzicie, tutaj pokazuję, mm, jaki dzień mamy aktualnie. I macie zazna-, zaznaczone, że oczywiście jest to luty dwa tysiące szesnasty. Jedziemy dalej. Czy coś tu jeszcze jest? Tłumacz. Tłumacza nie używam, ale przydatny. Voice, y, Samsung Hub, tego też nie, nie używam, tego też nie używam. Shazam jest bardzo fajna aplikacja. Y, wchodzicie sobie w nią, tutaj dotykacie, y, cały aparat słucha danej muzyki, po czym wyskakuje Wam informacja, kto śpiewa, co śpiewa i, y, kto śpiewa, co śpiewa i co. I możecie sobie też posłuchać właśnie danego utworu, on się tam chyba łączy, nie wiem, czy z YouTube'em, czy z czym się tam łączy. W każdym bądź razie przydatna aplikacja, Sklep Play to każdy musi mieć. Tu właśnie pobieracie wszystkie aplikacje. Smart Manager to jest jakaś nowość, ale powiem Wam, że dosyć fajne. Widzicie, ile macie procent baterii, pamięć, pamięć RAM, zabezpieczenia, wyczyszczacie wszystko i wszystko się Wam kasuje, czyli zbędne rzeczy z pamięci, z pamięci RAM i takie tam. Trochę to będzie trwało teraz pewnie, ale to nic. Jedziemy dalej. Ostatnia strona to jest album Street View. W sumie tutaj używam tylko tapety, telefon to tam na wstępie. To też jest fajna aplikacja. Jeżeli gdzieś jedziecie i jak widzicie, możecie sobie zarezerwować hotel, możecie sobie znaleźć na przykład, klikamy, że Rzeszów. I macie tutaj wszystkie rzeczy. Na przykład wejdziemy sobie w atrakcje. Wyświetlają się Wam atrakcje do zaliczenia, czyli rynek, fontanna, podziemna trasa, ratusz, stary cmentarz, Galeria Rzeszów, to jest super atrakcja, Zamek Lubomirskich, Muzeum Dobranocek, no i, i widzicie, jest tego dużo. Mm, pokazują się Wam też hotele, tutaj musicie sobie wpisać datę zameldowania, wymeldowania i wtedy Wam wyskoczą. I restauracje. I na przykład wejdziemy sobie w Stary Browar Rzeszowski. Możecie sobie tutaj w tej aplikacji zobaczyć liczbę e, recenzji, czyli jaką ma tak gdyby popularność, możemy tak powiedzieć, zdjęcia użytkowników. I tutaj też macie mm, co? Komentarze. I na przykład komentarz. Chodzę do środka, wow, ogromny lokal, pełen ludzi w różnym wieku. Zmierzam do, i więcej nie widzę, więc wchodzę sobie w strzałeczkę, zmierzam do zarezerwowanego przez siebie stolika, idę, idę, idę. Naprawdę spora przestrzeń, po drodze miałem kuchnię, zrobiło to na mnie duże wrażenie, kucharze pracują w pełnym, z pełnym spokojem, porządek utrzymany, szacunek, panie kelnerki fajnie ubrane, wszystko w klimacie. Jeśli chodzi o jedzenie, całkiem ok, bez szału. Dość szybko wydawane, piwka własne, bardzo dobre, z pewnością tu wrócę. No i widzicie, możecie się dowiedzieć czegoś o danym miejscu, także y, bardzo fajna aplikacja i porównywalna z tym Flipboardem, nie, Flip, Flap, jak się nazywa ta aplikacja? Czekajcie, zobaczę. Foursquare. O, z Foursquare. Tutaj mamy tryb dzieci, ustawienia, ustawienia WhatsApp, czyli wiecie, wasz y, darmowy środek komunikacji z innymi ludźmi, bo tu możecie dzwonić, możecie rozmawiać, macie też y, kontakty innych ludzi, możecie wszystkich tutaj pozapraszać do tego, żeby też skorzystali. Y, wideo nie używam, nagrywania głosowe też nie używam i YouTube, no to wiadomo, YouTube jak YouTube, to musicie mieć. I na koniec zegar, czyli aplikacja też niezbędna, bo tutaj mamy ustawiony alarmy, jakich używamy. Jak widzicie, u mnie jest bardzo duża rozbieżność od czwartej czterdzieści pięć do osiemnastej. osiemnasta to jest u mnie piwnica, ponieważ kiedyś lała się nam woda i musiałam mieć ustawione, żeby iść tam tą wodę wylewać. Także tak, to Wam jeszcze pokażę aktywne aplikacje. Tutaj macie właśnie aplikacje, które mieliście przez siebie załączone i zapomnieliście ich wyłączyć. Klikacie zakończ, cyk A jeżeli macie ich więcej, to klikacie sobie tutaj na dole, wszystkie aplikacje się Wam wyłączają, nie schodzi bateria. Latarka jak latarka, yy, myślę, że to teraz powinno być widać. Działa fajnie, czasami się przydaje. Także tak, jeżeli chodzi o aplikację na Samsunga mojego, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś ciekawe aplikacje, to polecajcie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!